Witam serdecznie <clears throat> ponownie na kanale Centurion albo Centurion Przedstawia. Ja jestem Centurion. Jak ktoś szuka tego kanału, to może wpisać Centurion Przedstawia, szybciej znajdzie. Dzisiaj, jak widzicie z opisu, kolejny unboxing, ale chcąc zrobić ukłon w stronę mojego stałego subskrybenta, który zawsze mi pisze dobre słowa, nie tylko mi, ale też innym. Marcinie Szypulski, pozdrawiam Ciebie. To trzeba powiedzieć językiem Marcina Szypulskiego, który zaproponował, a ja powiedziałem kupuję, czyli dzisiaj odpudełkowanie. Bardzo fajna nazwa. E, odpudełkowanie. Co dzisiaj mamy odpudełkować? Kolejny nożyk. I to jest nożyk e, Ontario Ranger R D sześć. R D skrót od słów Ranger Detachment. To jest ten nóż, który Wam e, Jarek pokazuje, który jest za kamerą. I teraz tak, jest Kinomax, czyli Krzysztof. E, kiedyś powiedział, że kolejny siekierotasak, e, a Jarek też powiedział, że znowu jakaś kosa, czy, czy coś tam. Co ty powiedziałeś? Jakaś tam siekiera. No mniejsza z tym. No nie, ale to jest uczciwy kawałek żelaza. Zwróćmy uwagę na parametry. I parametry są takie. Słuchajcie, ja muszę pauzę zrobić, bo ktoś... Zrób, Jarek, pauzę, bo ktoś się dobija mi tutaj do drzwi. No, słuchajcie, przepraszam, taka pauza, no niestety tak się złożyło, albo nawet stety, że jestem w pracy, klienci, że tak powiem, przychodzą, no i cóż, no trzeba na te nożyki zarobić, ale dobra, do rzeczy. Rzeczony Ontario R D sześć, Ranger Detachment sześć, to jest ten nożyk, jak widzicie, i mamy dane jego techniczne następujące. Długość całkowita to jest trzydzieści centymetrów, długość ostrego to jest szesnaście przecinek osiem, czyli taka uczciwa długość, to mi się podoba. I co najważniejsze, grubość to jest sześć milimetrów. Dla porównania dodam, że S I pięć ma sześć przecinek trzy. Rękojeść jest nazwana czarną mikartą, ale to jest takie jakieś zielone, ciemne, fajne, bardzo mi się to podoba. No i stal, słuchajcie, to nie jest tysiąc dziewięćdziesiąt pięć, jak większość noży Ontario, tylko pięć sto sześćdziesiąt. Ten wielki e, Ontario Rat e, Artak dwa jest z tej stali. To jest stal sprężynowa, czyli po prostu przy takiej długości troszeczkę elastyczności jest, ale ten nóż jest krótszy, więc nie powinno być tej elastyczności. No i waży Prawie pół kilo, no czterysta czterdzieści osiem gramów, także będzie można w ręku potrzymać coś. Pochwa to z tego co wiem, to pewnie taka będzie jak ten kapciuch. Ja już się przyzwyczaiłem do tych pochew. No i wyprodukowano w U S A. Dobrze, szanowni, jak Ontario, to Ontario. R A D pięć to jest nożyk, którym ja dzisiaj dokonam odpudełkowania. Oczywiście z C Q B akurat zamówiłem. I zobaczmy, mówię, co tam w środku jest. Spodziewać się możemy czarnego pudełka z napisem O K C. Takie pudełko oczywiście jest. No, czuć. Zobacz, Jarek, weź na waży. Waży, nie? No, Jarek się tylko śmieje. Jarek, słuchajcie, tylko, tylko mówię z leśnych druhów, to go tylko Sławek poznał z kanału Slawa Las, ale został pod groźbą zobowiązany. Nie no, żartuję, żeby nie ujawniać Jarka. Jarek to jest szara eminencja, druh mój, asystent, przyjaciel, no i w ogóle. Tradycyjnie pochwa na wierzchu, czyli kapciuch. Tak jak mówiłem, to jest tego typu kapciuch, który ma w środku plastikową wkładkę. On nie jest jeszcze taki najgorszy, no ale gdyby to był Kydex, no to sami wiecie. Tradycyjne jakieś takie karteczki dotyczące właśnie Ontario Knife Company, ostrzeżenie przed ostrością tych noży i tutaj, że tak powiem, żeby trzymać z dala od dzieci albo dzieci trzymać z dala od nożyka. To też jest alternatywa wejścia. Tak wygląda. Centurion chciałby rzec, że First Impressions ma jeszcze stare logo yy, tutaj Ontario Knife Company. No. Tutaj jakieś coś. I teraz zobaczcie, jakbyś Jarek złapał grubość. Zobaczcie, no jest uczciwy. Waży. Ergonomia. Znakomita ergonomia. Finger choil bardzo taki fajny. Jimping ma skromny i tak dalej. No i można by powiedzieć, że Bowie. <laughs> Mariusz Trapper, braciszku kochany, ty lubisz Bowie, to wiem o tym, więc tutaj, że tak powiem, O K C Ranger Series. Dobra, to jest tyle na tego noża. No i waży, wiecie, waży.
Jest ta młotkowatość w nim. No, nie będziemy niszczyć. Sprawdźmy jeszcze Sharp. No. Elegancko. Bardzo dobrze, ale w razie czego, no to szarpnąć można na fal-, Falkniwenie. Umieszczenie w pochwie. Bardzo sympatycznie. Bardzo mi się podoba. Tutaj jak zwykle przy Ontario to trzeba regulować tą e, opcję. Zapinamy. Nie jest jeszcze to odpowiednia, to regulujemy, aż obejmie odpowiednio. O, to jest coś takiego. Dobrze, to jest na tyle, jeżeli chodzi o kwestię noża. E, kilka rzeczy jeszcze trzeba powiedzieć. Zacznę od e, akcji, którą przedsięwziął mój serdeczny druh, leśny i przyjaciel e, Tomek Foryś. Tomku, pozdrawiam Ciebie niniejszym. Chodzi mi o Tomka przedsięwzięcie, e, którą, które to prosił, żeby zrobić hashtag, czyli krateczkę, zarażaj swoją pasją innych. E, mógłbym teraz powiedzieć, co to znaczy dla mnie zarażać swoją pasją innych, e, ale e, chciałbym to zrobić po prostu w warunkach takich, gdzie tam statywik postawię, będę siedział w lesie, to mam nieodrobioną pracę domową. E, dziękuję Jackowi, e, Forestmanowi za nominację, przyjmuję ją w odpowiednim czasie, jak będę w lesie, na pewno nie dzisiaj, być może jutro, to na ten temat powiem, co to znaczy, jeśli tylko mi się uda. Druga rzecz kolejna to pojawili mi się, nie wiem, subskrybenci albo stali widzowie, yy, nasi leśni druhowie z Czech. Lubomir i Salazar. Nie, nie Salazar, przepraszam. Salazar też, ale to za chwilę. Wandmil. Lubomir i Wandmil. Ahoj! Cieszę się, że piszecie fajnie po polsku. Fajne, miłe rzeczy piszecie. Bardzo mi jest miło z tego powodu. Wandmilowi opowiem tyle, że nóż Condor Bushcraft Basic pięć to jest nożyk bardzo piękny, bardzo fajny, ergonomiczny. Ja go lubię. Może kiedyś go po prostu wezmę Wandmila i dla ciebie zrobię odcinek. Zobaczymy. W każdym razie to jest bardzo fajny, znakomity, ergonomiczny nożyk Condora.
Następna rzecz. Salazar. Salazarze, pozdrawiam Cię serdecznie. Jak widzisz, Jarek zrobił ujęcie, zabrałem antybiotyki, inne lekarstwa. O, tu jest, to jest. Schowam. I schowałem je w inne miejsce, ciemniejsze. Tutaj schowam na razie do kieszeni. Czasem jak ktoś mi tam nieraz zwróci na coś uwagę, to ja jak najbardziej, jeżeli słusznie mówi, ma rację, to ja się nie obrażam, a wręcz przeciwnie, człowiek mądry się staje, kiedy słucha mądrych rad y, innych. No, tylko trzeba umieć to rozróżnić. Ja ze swojej strony chcę powiedzieć, że bardzo się cieszę z tego młotkowatego narzędzia. Bardzo też fajny kolorek, też mi się podoba. Jeszcze raz mówię, tutaj Jarek wam pokazuje. No i teraz czas, żeby pójść i gdzieś to żelastwo, że tak powiem, wypróbować. Jedyne, co chcę się podzielić i uczciwie powiedzieć, to trzymając go już tutaj w ten sposób, to kciuk samoczynnie chciałoby się tu położyć. Jakby jimping był na przykład dotąd, a nie tylko tutaj na dwa ząbki. Ale prawdopodobnie chodzi o to, żeby dłoń była tak ułożona, żeby była większa siła przy cięciu, nie wiem, robieniu feather sticków i tak dalej. Można go też o tak złapać, jak widzicie. Ja to widziałem gdzieś. Można go o tak złapać i swoje on na pewno zrobi. No cóż, trochę uśmiechu z powodu kolejnego kozika. Jest on zacny. Co mi się jeszcze przypomina? Jeszcze jest Jacek Lewoń. Jacku, fajne to jest. Jacku, chcę tobie powiedzieć, że twoje komentarze po prostu pisz tak, jak piszesz dalej. Nawet jeżeli, jeżeli one są takie, nawet jak będą takie, ja je przeczytam. Ja je czytam czasami nawet dwa razy, żeby zastanowić się, co ci odpowiedzieć. Teraz mam okazję ci odpowiedzieć. Bardzo miłe to jest. Natomiast jeżeli chodzi o nożyki Schrade'a, to może nieciekawie. Tutaj ja lgnę do tego, ale, że tak powiem, nie potępiam. Miałem kiedyś Schrade'a S H F trzydzieści sześć, dałem go w prezencie komuś, żeby się cieszył i tyle. Jacku Lewoniu, pozdrawiam Ciebie. Jesteś kochanym, prawilnym, leśnym druhem i bardzo się cieszę, że mam takich subskrybentów. Na koniec chcę pozdrowić wszelakich innych moich leśnych druhów. Chcę pozdrowić, jak wiecie, zawsze, oprócz Tomasza Forysia, zacnego Szokorka, zacnego Jacka Lewonia, Jacka Forestmana, Krzysia z kanału Bushcraft Dim.
No i cóż, Sławka z kanału Slawa Las. Notabene Sławek, chciałem ciebie nominować, ale żeś wyprzedził już, to... To słuchaj, no to Tomek niech cię rozliczy. <laughs> No i co no? Kogo pominąłem, to bardzo pokornie przepraszam. Ze swojej strony po prostu e, życzę wszystkim dużo dobrego i zapraszam do lasu, do użytkowania rzeczywistości leśnej. Jak nie możecie, to zapraszam na mój kanał albo na kanały kolegów. To wszystko.